Dzień dobry. W kolejnym dniu taka maskara, jak się wraca ze spaceru, z deszczem. Jest koszmarna pogoda. Typowo jesienna słota. Chodź, Tosia, dostaniesz gubita. Chodź. O, muszę was postawić gdzieś. Nie ma pogody, nie? Wyciągnęliśmy sąsiadkę. Sąsiadka ma złą odporność, a my na spacer. Niedobrze. Budowa kicha, wszystko mokre, wszystko trzeba suszyć. To chyba w łazience, bo będzie kapać, cieknie.
Dobre. Wymieniczy.
Zimno dzisiaj okrutnie. Tak mi ręce marzną. Dostałam taką kapotę od Katarzyny, więc próbuję właśnie nosić, zakładać, sprawdzać, czy się sprawdzi. Jest cieplutka. No ale dzisiaj też wieje wiatr, więc dostaję po gaciach zimnem. Kurczę, mam wrażenie, że po prostu mróz już nadciąga. Tak mi jest chłodno, albo po tej, po tych wakacjach, wiecie, taki przeskok temperatury. Wczoraj mnie zlało deszczem, więc dzisiaj przechytrzam deszcz, przechytrzam pogodę i wyszłam przed deszczem, żeby choć odrobinę skorzystać z pogody. Wietrznie, ale, ale bez deszczu. Jest szansa, że nie wrócę mokra do domu, aczkolwiek dopiero wyszłam, więc to się okaże. Nie wiem, nie wiem, czas pokaże. W lewo. Idziemy dalej. Chodź, idziemy. Widzicie? Moja przyjaciółka poprowadziła mnie do lasu. Nie, po drodze nie, trzeba skręcić w las, trzeba iść nad rzekę, ona wie, czego ja potrzebuję. Ciszy, spokoju i szumu wody. Także dziękuję mojej przyjaciółce za to, że decyduje często za mną i jest tak uparta, jak osiołek, ciągnie po prostu tam, gdzie ona chce iść. I często jest tak, że się zgadzam. Czasami nie mogę się zgodzić, ale zdarza się, że się zgadzam, jak mam czas, jak wiem, gdzie idę. Wiem, że na przykład zaraz nie lunie nam prosto, to zgadzam się i Tośka wybiera ścieżkę. Raz ona, raz ja, żeby było, żeby był balans, nie zawsze jej pozwalam. No i na tym zazwyczaj dobrze wychodzę, bo mnie wyciągnie gdzieś dalej, dalej. Wiecie, co widzę? Widzę, że słońce się przebija I z moich wysepek to się takie greckie wyspy nagle robią. Nie wiem, czy to będzie widać, bo są drzewa i krzaki, ale słoneczko pada nie tu oczywiście, nie na moją wyspę, ale na inne wysepki tak. Zobaczcie, jakie mam włosko-greckie wyspy na wyspie. Wystarczyło... Au! Deszcz mnie uderzył w oko! Niby fajnie, ale nie jest fajnie. Wystarczyło pięć minut i już pada. I będę mokra. I moja wełna będzie mokra. Uff! Życie jak w Madrycie, tylko Madrytu nie ma. Na kakao z Kostaryki. Zmarzłam, ale kakao będzie pyszne. Najlepsze.
Ostatnio udało mi się kupić jagnięcinę na promocji. I jagnięcina czy baranina w Norwegii to jest takie dosyć typowe mięso, często spożywane właśnie jesienią. I ja postanowiłam zrobić z niego taki e, ciepły gulasz, taki bardzo otulający, bardzo jesienny. Oczywiście proporcji Wam nie podam, ale mogę Wam podać składniki. Na pewno wyjdzie z innym rodzajem mięsa, tak jak wołowina czy e, wieprzowina, więc próbujcie. I ja tutaj tą baraninę właśnie podgrzewam, podsmażam na oliwie z oliwek z dodatkiem odrobiny masła najpierw. Dodaję odrobinę soli, cebulę, czosnek, zalewam to wszystko wodą, dodałam łyżeczkę takiego ciemnego mięsnego bulionu i to wszystko dusiłam najpierw w takim własnym sosie przez około godzinę do miękkości. Trochę ta woda mi bardziej też odparowała, dodałam marchewkę, kalafior, znowu troszeczkę podgotowałam i na samym końcu zalałam to pomidorami z puszki, dorzuciłam ciecierzycę, ciecierzycę oczywiście też z puszki, no i pokrojonego w kostkę batata, bo wydaje mi się, że ciecierzyca i batat to tak najszybciej dochodzą. E, oczywiście doprawiłam po swojemu, dodałam majeranku, kuminu, czosnku granulowanego, Słodkiej papryki. Jak lubicie, to sól i pieprz oczywiście do smaku. Można dodać trochę sosu sojowego zamiast soli. I ten gulasz mi tak troszeczkę zgęstniał. Jeżeli Wam nie będzie gęstniał, to oczywiście można to zaklepać taką łyżką mąki ziemniaczanej, czy właśnie zwykłej mąki, co tam lubicie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dla kogo dobry, dlatego dobry. Na spacerku dzisiaj z Tosią, na szybkim spacerku. Jest mega zimno, już wiem dlaczego. Zobaczcie. Na Giewoncie mamy pierwszy śnieg, a wczoraj pierwszy śnieg w ogóle przyszedł po drugiej stronie wyspy. Tam jest najwyższa góra od strony właśnie lądu. Także mamy pierwszy cukier puder na, na naszym, na naszych górach. Tośka, zimno jak diabli. Marznę powoli, ale tak na razie w ręce. O proszę, tęcza tam świeci. Sąsiad gotuje kraby w stodole u siebie. Byłam zajrzeć do sąsiada. Sąsiadki mojej spacerowej nie ma. Ach. Mojej kompanki do spaceru dzisiaj nie ma, mojej sąsiadki. A my z Tośką jesteśmy dzisiaj maci, bo żeśmy się na żółto w swetry poubierały. Zobaczyłam słońce. Lecę do słońca jak ćma do światła. Zobaczyłam w ogóle z okna, że cały ten właśnie półwysep nasz, ten holm świeci się w słońcu. Zatem mówię szybko, szybko idziemy, Tosia, na spacerek. I okazało się, że słońce nam zaszło, moi drodzy. Już będzie ta najgorsza, taka najbardziej szara pora roku w Norwegii. Już zobaczcie na te liście, które tam są przy tym lasku w oddali. Już one nie mają liści w ogóle, te brzozy. Nie ma już tutaj liści, już powoli zostało tylko troszkę. Już są takie ciemne kolory na górach, już te góry robią się takie ciężkie, takie przytłaczające. No to oznacza, że niedźwiedzie będą zbierać się do snu. I Norwedzy też, <laughs> bo my tak naprawdę trochę żyjemy jak niedźwiedzie i tą zimę, no tak bardziej powiedziałabym, przesypiamy. Więcej czasu spędzamy w domu, robimy sobie jakieś takie krótsze spacery. Gdzieś tam czasami uda się wyjść na narty, ale ja mieszkam też w takim rejonie, gdzie raczej są sztormy i deszcze, a tego śniegu jest mało. W zeszłym roku się udało, zobaczymy, jak będzie w tym roku. Ale też w zeszłym roku nie było jakoś przesadnie zimno i nie było jakoś przesadnie dużo śniegu, dużo opału nie zużyliśmy w ciągu ostatnich w ogóle dwóch lat. Tak z tym opałem nie było najgorzej. Zatem, no, jeszcze trochę. Zobaczcie, jak słońce już jest nisko u mnie. Jeszcze troszkę Tutaj może myślę, że w listopadzie słońce już nam nie będzie, nie będzie. Ostatnie dwa tygodnie słońca bym powiedziała, później listopad, grudzień, styczeń, aż do połowy lutego słońca tutaj nie będzie, bo będzie bardzo nisko. Będzie za górami, góry przesłonią nam słońce. Zachód słońca też się zmieni, bo zazwyczaj się pojawia właśnie tutaj. To teraz ten zachód będzie tam za górą, więc nawet tego słońca tutaj u mnie na wsi nie będzie za bardzo. No więc, no co, no będę się naświetlać w innych miejscach <laughs> swojej wyspy. A póki co pędzę, bo się pojawiło na chwilę słoneczko, więc lecimy z Tosią jeszcze doładować, doładować witaminki.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
O, zobaczcie, jak ładnie mi słup naprawili na wsi. No, powiem wam, że to jest technika, technologia, no technologia.
About to see the world in action, what we can be.
Bardzo ładnie naprawili.
Life with no distractions, we'll get away.
Także tu był słup, o, leży tu.
This is what we waited for.
Ale, no, yy, jak to się mówi? Yy, potrzeba matką wynalazku.
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Oh yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free.
Dzień dobry w sobotę, raczej dobranoc już powoli. Ja powoli kończę tego vloga. Dzisiaj kompletnie zaniemogłam. Nie mogę wbić się w rytm nocek po tych urlopach i jak fajnie cieszyłam się, że wróciłam do rutyny domowej. Tak, z pracą jest gorzej, z odsypianiem. Dwie nocki odespałam. Dzisiaj już się czuję troszeczkę lepiej, idę za chwilę też do pracy, ale no nie jest łatwo wrócić, ale przez to, że teraz mam troszkę więcej pracy i w tym tygodniu, i w przyszłym tygodniu, to myślę, że szybciej uda mi się do tej rutyny takiej pracowniczej, służbowej wrócić. Tymczasem ja za chwilę biorę się dopiero za montowanie tego vloga, idę do pracy, więc mam tam chwilę, żeby tego vloga zmontować. Mam nadzieję, że się wyrobię w cztery, pięć, pięć godzin. Moje zwierzaczki razem ze mną oczywiście tutaj z jednej strony chrabąszcze, z drugiej strony. Udało mi się posprzątać szafę w tym tygodniu, więc też jest fajne i powiem Wam, że powoli już organizuję swoje przyjęcie urodzinowe, bo za niecały miesiąc kończę czterdzieści lat. Zatem robię sobie takie małe przyjęcie w bardzo takim tutaj norweskim, bliskim gronie, nie norweskim, ale polskim, polsko-norweskim gronie, że tak powiem. Z moimi tylko najbliższymi znajomymi. Osobno też przyjedzie moja mama, więc wybierają się do restauracji takiej pokoleniowej trochę. Zaproszę też sąsiadów na wino, więc tak naprawdę tych celebracji będzie na pewno więcej jak jedna, ale chciałabym zrobić takie fajne party dla swoich tylko tutaj najbliższych znajomych, z którymi tak naprawdę się spotykam i trzymam. Naszykowałaś się już, Julka?
Tak, potrzebuję. Nie, nie naszykowałam się, muszę na ten twarz, ale mama musi tatuaż wysmarować.
Julka idzie na imprezkę. Dobrze, to przynoś kremik, to Ci zaraz wysmaruję. E, także powoli, powoli sobie organizuję takie, planuję te przyjęcia, co zrobić do jedzenia, jakieś dekoracje właśnie chcę też kupić i, i tym się ostatnio moja głowa zajmuje, że tak powiem. No i dochodzeniem do siebie właśnie po zmianach nocnych. E, widzimy się w kolejnym tygodniu, w następnym tygodniu. Oby było chociaż ze trzy dni słoneczne, bo dzisiaj oczywiście tak wieje, już jest naprawdę taka e, mroczna Norwegia się zaczyna, ciemno, szaro, buro, no ale takie są realia. Pół roku jest słońce, pół roku jest paskudnej pogody.
Pół roku jest słońce.
No pół roku tak było nawet, nawet, fajnie, nawet zima w zeszłym roku była łagodna, a w tym roku dostaniemy w pysk. Znalazłyśmy sobie jakieś hobby. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jest czas na morsowanie, saunę Trochę na takie siedzenie i kakałkowanie w domu. Więc trzeba sobie znaleźć rutyny, trzeba sobie znaleźć jakieś takie rzeczy, które się lubi, które będą dla nas przyjemne. Dla mnie na pewno mniej przyjemnym będzie wyjście na siłownię, ale w końcu muszę przestać gadać, tylko muszę tam wyjść. Tymczasem zbieram się z Julią do pracy, a Was już żegnam, dziękuję za uwagę. No, vlog typowo domowy, ale no tak czasami bywa. Idzie nam listopad, więc tak już, jak tak już będzie do grudnia. W grudniu będzie, mam nadzieję, szaleństwo gwiazdkowe. Trzymajcie się ciepło tej jesieni. Wiem, że w Polsce też wieje, też są wiatry, też są sztormy, więc może trochę bursztynów będzie. Trzymajcie się ciepło tej jesieni. Do zobaczenia. Pa.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away.